Witam wszystkich wiksiarzy!
Zelma na YouTubie! Dawaj suba, witaj w klubie! Widziałeś kiedy takie co? Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nagramy dzisiaj ze trzy cztery odcinki, żeby było potem, jak będzie padać, co obrabiać. Dzisiaj będziemy przygotowywać nie Kvernelanda, niestety, chociaż aż się palę, żeby tam dalej porozbierać, już mam troszeczkę rozebrane. Musimy niucha wziąć e, i go musimy trochę e, przejrzeć, bo pozapiekane jest świeży ciągnik, a jest pozapiekany temat. Tutaj ja podświecę latarką. Jest kabel zasilający, ten czerwony. Mam nadzieję, że to będzie widać, chociaż ja powinienem tak. Ten czerwony piernik to jest kabel zasilający. Ja go nie widzę tam dobrze. I tu musi być... O, zobacz, on się rusza. Tam już jakaś ta odleciała. Tu już jakaś folia odleciała. Czym oni to? Izolacyjno poowijali, czy czym? Tam jest ciężki dostęp do tego. I tutaj musi być wszystko sprawne, bo będzie ciągnik błędami sypał. A, tam jest to przyłącze do góry na dwie śrubki. Także tu trzeba przed sezonem można obruszać może trochę. Jakby były błędy, to tu trzeba to rozebrać, główne zasilenie. Chyba że już... O, bo tu właśnie mój kolega, dzisiaj z nim rozmawiałem i tu ma problemy z tym. Z tym właśnie kablem zasilającym. Tu te wtyczki to tam jest ok. Ale trzeba poprzeglądać. Już rękę uszkodziłem. I dzisiaj nawet o to dzwoniłem, bo mnie to interesuje mocno. Bo ja też już miałem. Eee... Dobra, akumulator tak. I teraz tu mamy ten czerwony. I co? Czerwony idzie w ten? Tam od góry. I to jest ten. Co on? Do komputera chyba idzie.
Dobra, nie będę tego dzisiaj rozbierał. Po prostu tam trzeba pilnować, żeby będzie sypał błędami. Traktor to trzeba tu poprzeglądać. E, także to będzie trzeba prawdopodobnie prędzej lub później przerobić. Ja już miałem dwa, trzy razy jakieś takie różne e, dziwne sytuacje, że właśnie ciągnik błędy, wysk- wyskakiwały błędy. Sprawdźmy olej. Olej ma siedemset godzin, jest klarowniutki, czyściutki. Maszyny są przepinane tylko do nowych maszyn. Generalnie, w sensie z nowymi ciągnikami, jeżeli już. A my musimy przejrzeć jeszcze Grubera. Chyba zaraz go zapnę, bo wieje jak piernik. Ale jak już jestem tu na garażu, a wieje, to wezmę i z-, będę prawdopodobnie musiał wyciągnąć te tutaj elementy. Bo o, wszystko pieruństwo stoi, ja nie mogę. A co to sprężarka odłączona? Także muszę to porobić, zapniemy potem Grubera i może będziemy jechać uprawiać, także ten film będzie dwudniowy. Pojedziemy uprawiać po buraka, pod buraki. Ogólnie nie głupie te ciągniki, ale takich pierdół to... Tutaj przecież trzeba wziąć, zobacz, to jest zalane od góry olejem. Wszystko suche. Ktoś powie, bo nie smarowane. Było smarowane. Przyszła zima, trochę się po drogach z solą posypanych pojeździło, a czasami nawet i nie posypanych. No i gdzieś tego piachu z jesieni naleciało, z zimy. No i chyba trzeba tam smarowniczkę. Zaraz pójdę na stołówkę, ewentualnie to trochę umyję. Zapierdzielić smarowniczkę. To patrz, to jest nawet coś tego, ale strasznie to niby nieruszane za dużo, ale co by była smarowniczka, myślę, żeby było lepiej. To trzeba przerobić. Ciasne gwinty. Zalałem wszystko od góry olejem. I tak nieraz tutaj też czyściłem to, a to się okazuje, że nie, no chyba kalamitka będzie, smarowniczka w tym miejscu najciekawszym rozwiązaniem moim zdaniem. Parę pompnięć cykniesz i będzie za każdym smarowaniem świeży tawocik. Więc myślę, że kalamitkę to trzeba wyprowadzić i będzie chyba najkorzystniej. I to patrz po roku. Nawet nie no, gdzie po roku? Nawet nie, na wiosnę było robione. Jak batyra była. Rok temu była batyra.
To jak była batyra, to to był ten. Było robione, bo nie szło batyry zapiąć. Dobrze. E, mam to zrobione. Mam nawiercone, nagwintowane. Dodatkowo jeszcze tu zrobiłem dziurkę. E, I teraz wypadałoby wkręcić kalamitki, których nie ma. I potrzebujemy siódemki klucza. Widział ktoś może siódemkę klucz? Bo ja nie widziałem go od dwóch dni. Ale wydaje mi się, że może być tutaj gdzieś. osiem, osiem. Prawdopodobnie będzie przy opryskiwaczu. Chyba że może nas tutaj zaskoczy. O, proszę bardzo, co za miłe zaskoczenie. Teraz jeszcze musimy po moich remontach, bo ja mam tutaj wszystko na kupie rzucone. Po tych tematach muszę znaleźć kalamitki. Dajcie mi dwa dni. Słuchajcie, co jest za temat? Bo to jest niesamowite, co dzisiaj tutaj wytworzyliśmy. Rozebraliśmy to, rozkręciliśmy, dorobiliśmy kalamitki, złożyliśmy i uwaga, teraz, co jest najważniejsze w tym całym filmie. Bierzesz, podchodzisz i patrz. Wyobrażasz sobie? Patrz, da się kręcić. Widziałeś kiedyś takie rzeczy? Podejrzewam, że dopiero pierwszy raz takie cudawianki widzisz dokładnie na tym kanale. I tak niech zostanie. Proszę bardzo, tu można nawet sobie zawleczkę teraz nasmarować. Tu paluchem, hop. I tu też, żeby nie piszczało, jak się po dziułach jeździ. Proszę bardzo, pięknie, tak ma być. To jeszcze też muszę przejrzeć, ale tu mądre ludzie kalamitki dali. Także tutaj nie zapomnieli, chociaż ja bym dał w miejscu gwintu tu. No ale dobra, i tu dali, aha, tak, tu pomyśleli pięknie. Jest rowek, którędy Ten gwint może się smarować. Aha, i wtedy tutaj cała rura jest, bo ona jest zamknięta z jednej i z drugiej strony. I wtedy tu mamy rowek. Jeden, tak. A tu mamy drugi. I tawot wychodzi z lewej i z prawej. A tu jak będzie nie tak, to jeszcze można ten gwint lekko naciąć, ale tu będzie ok. Tu jest mało tego gwintu, także jest spoko. Powinno być dobrze. A jak nie, to faktycznie rowek leciutko można naciąć. No bo to musi chodzić, pracować, a nie, że tam podchodzisz i nie możesz, kurde, przekręcić prętem jakimś. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej.